Miłośnicy ortograficznych łamigłówek mają czas do 3 października, by stać się uczestnikami ogólnopolskiego dyktanda. Konkurs odbędzie się 12 października w Centrum Kultury imienia Krystyny Bochenek w Katowicach. Do wygrania 30 tysięcy złotych i tytuł Mistrza Ortografii Polskiej.
Nie ukrywam, że listy jeszcze są otwarte, także czekamy do 3 października, ale na dzień dzisiejszy nam się zgłosiło przeszło 1000 osób, jeżeli chodzi o wzięcie udziału w dyktandzie dla dorosłych. Są to tak zwane listy rezerwowe, ale tak jak mówiłam na konferencji, wszystkie osoby przyjeżdżają i nigdy się nie zdarzyło tak, żeby po prostu te osoby nie weszły na salę. Z prostej przyczyny te osoby, które się rejestrują, nie zawsze mogą, coś im czasami wypada, jakaś choroba i wtedy nie przyjeżdżają do Katowic.
Dyktando, czyli wielkie wydarzenie związane z językiem polskim, znalazło swoją lokalizację tutaj w Katowicach, gdzie region jest dosyć specyficzny pod względem, powiedzmy, pewnych tradycji regionalnych, również w aspekcie języka, tak, śląskiej godki, więc to jest takie bardzo fajne, że z jednej strony szanujemy i kultywujemy tradycje, ale również jesteśmy absolutnie otwarci, bardzo przyjaźni na wszelkie formy promocji języka polskiego i to jest niezmiernie cenne i warto może jeszcze dodać to, że to była jedna z inicjatyw kulturalnych, która otworzyła znacznie szersze spektrum działania w obszarze kultury i promocji miasta poprzez kulturę. Więc jest to cenny dorobek wielu z nami znakomitych profesorów, pani Krystyny Bochenek, przecież to była jej inicjatywa, ale również wielu uczestników, którzy przyjeżdżają tutaj do Katowic na ten jeden wielki dzień dyktanda.
Tekst dyktanda dla dorosłych przygotuje profesor Andrzej Markowski.
Dyktando będzie bardzo trudne. Jeżeli mi się nie uda zrobić bardzo trudnego dyktanda, to będę niezadowolony. Dlatego, że jest to rodzaj konkursu na najwyższym poziomie. Nie jest to dyktando, które każdy może bezbłędnie napisać i chcę, żeby właśnie można było tutaj wykazać się umiejętnościami ortograficznymi, no właśnie takimi, które cechują mistrzów.
8 października organizatorzy opublikują listę osób zakwalifikowanych do konkursu.